Jestem prawdopodobnie jedyną osobą na świecie, która utknęła w T-pose. I oto właśnie jest ta gra. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry To a T. Wow, Agu! Poleciała! Pies! Zrobił kupę! Taki głód. Co będzie dalej?
Labina?
Nie mogę się doczekać. Do zobaczenia wkrótce. I to właśnie działo się w poprzednim odcinku. Jeśli go nie widzieliście, koniecznie zajrzyjcie na kanał. Dzień dobry!
Abi des Ula. Tataba Mima.
Mój mózg rozmyślał o wszystkim, co się wczoraj wydarzyło. I nagle nastał ranek. Chyba mam dzisiaj lepszy humor niż wczoraj. Dlatego tak mi się chce spać.
I be Beth Fiska.
Skoro dziś nie ma szkoły, powinno być w porządku. A to dlatego mam taki dobry humor.
Habu Pilu.
Prawda? Agu!
Orta?
Jak długo planujesz spać? Masz dziś szkołę, wiesz? Co? Czy dziś nie jest sobota?
Uno.
Co ty opowiadasz? Wciąż jest środa.
Mima wa.
Rozumiem. To dopiero środa. Życzeniem nie udało mi się przywołać soboty. Okej.
Lupina Porta.
<laughs> Chyba trzeba się szykować do wyjścia. Ja naprawdę myślałam, że dzisiaj jest sobota. Tymczasem zostałam strollowana. Który mundurek mam dzisiaj założyć?
Tuppy Fiska.
Pomożesz mi wybrać pies? Moim znakiem rozpoznawczym będzie apaszka i różowe skiety. To jest najlepsze ubranie. Jestem w takim razie gotowa. Dzięki, pies! Pies jak zwykle pomocny. Możemy zejść w takim razie na śniadanie, ogarnąć się i iść do szkoły. Coś czuję, że nie czeka nas tam nic dobrego, ale nie nastawiajmy się negatywnie. Dzień dobry, mamo.
Otapi. Flubina Gorta.
Dzień dobry, Agu.
Usa Gada.
Wiem, że wczoraj trochę cię męczyłam przed wyjściem do szkoły. Masz już 13 lat, więc jestem pewna, że sama wiesz, co robić.
Shmadaba Mihu. Huh?
Mówisz to tak ni z tego, ni z owego. No nie, rodzice mają, także czasami coś powiedzą zupełnie bez sensu. Oczywiście wypadałoby zjeść śniadanie, ale jeśli nie masz apetytu, nie musisz jeść.
Orta Gorta.
Serio? Dlaczego ona mi mówi, że mogę nie zjeść śniadania? Jeśli nie przeszkadzają ci śpiochy w oczach, nie musisz mieć twarzy.
Rutiwa Dadaba. Dadaba Gorta.
Chociaż to jest trochę obrzydliwe. Coś jest ewidentnie nie tak. Czy mi się to wszystko śni? Wow! Więc tak wygląda dorosłe życie? <laughs> W sumie trochę tak. Ale dlaczego mama mi mówi, że mogę nie mieć zębów? Przecież ja mam dopiero 13 lat. Co z ciebie za matka? Aha, możesz też zdecydować, że nie będziesz mieć zębów każdego ranka. Fuj! Mamo? Co ty w ogóle mówisz?
Bertiwa Dadaba. Mana Habu.
Masz tylko i już 13 lat. No właśnie! Musisz zacząć uczyć się myśleć i działać samodzielnie. Może i tak, ale Ach, ale pamiętaj, żeby założyć mundurek.
Be
Aha, czyli mundurek muszę nosić, ale ani nie muszę jeść śniadania, ani nie muszę myć zębów. I nie zapomnij torby, butów i kanapki od żyrafy. No dobra, mama ma teraz dużo pracy. Mhm, ta, mama w ogóle, mam wrażenie, że jedyne co robi, to stoi przy zlewie i myje ręce. Dobra, podlewa też kwiaty. Poza tym nie widziałam, żeby mama cokolwiek innego robiła. Baw się dobrze w szkole. Okej, spróbuję. Skoro mama mówi, że jestem już dorosła i mogę nie myć zębów, ani śpiochów, to chyba to skipnę. Zobaczę, co się stanie. Czy ktoś zauważy? Czy ktoś poczuje? No dobra, mamo, nie wiem, co dzisiaj ci się stało. Nie mam pojęcia, czy to jest tylko sen, czy rzeczywistość, ale wychodzę. Wydaje mi się też, że pamiętam doskonale drogę do żyrafy, więc powinno być łatwo. Oj, przepraszam, przepraszam, ja po prostu mam problem, żeby nie zajmować całej przestrzeni na chodniku. Wszystkich potrącam po drodze. Droga do żyrafy była bardzo prosta z tego, co pamiętam i jesteśmy chyba na miejscu. O, cześć żyrafo, czy to twój ser? I ona ma w ogóle bar w kanapce, dopiero teraz to zauważyłam! Mega cute! Dzień dobry, żyrafo! Witaj z powrotem, Agu. Poproszę jedną kanapkę.
Mana.
Dobrze, zrobię ją szybciutko, daj mi chwilkę. Dzięki. Momencik, proszę. Mhm, czekam.
Tabina Gota.
Świetny bar! Super.
Bertiwa Daraba.
Proszę bardzo. Dziękuję, żyrafo. Skoro musimy iść do szkoły, to w sumie rozejrzałabym się tutaj. Ej, tutaj coś jest fajnego. Ja mam dużo pieniędzy, może mogłabym coś kupić? Witaj. Nie chce mi się iść do szkoły. Co sądzisz, że powinnam zrobić? Szczerze mówiąc, nie chce mi się pracować.
Abi Beth Fista.
Nie chce mi się chodzić.
Abi Jess Fista. Orta Gorta Uma.
Przebieranie się to za duży kłopot.
Blubby Fista.
I nie chce mi się z nikim gadać.
Eki Eki Shmaraba.
Mimo to mam ochotę na coś pysznego. Co sądzisz, że powinienem zrobić?
Wanu Otapi.
To nie było moje pytanie, ale świetnie cię rozumiem. Ech, przepraszam. Nie wiem, co powiedzieć.
Shmaraba Nunu.
Nie przejmuj się.
Abi Jess Fista.
Mam mnóstwo czasu, więc możemy się nad tym razem zastanowić. Razem?
Wanu Otapi.
Tak, wpadnie, jak coś wymyślisz. Okej. <laughs> Myślałam, że coś u niego kupię, ale chyba jednak nie jest zainteresowany pracą. A to co to jest? Cześć, DJ-u Gołębiu.
Ku ku.
Mhm, interesujące.
Ku ku.
Przepraszam, ale nie bardzo kumam, co mówisz. Fascynująca konwersacja. <laughs> Dobra, może ja jednak pójdę do szkoły. Wydaje mi się, że szkoła była w tę stronę. Chyba już się nauczyłam drogi do szkoły. O, trafiłam do parku. Czyli jednak pamiętałam drogę doskonale. Ej, proszę nie zabierać mi moich pieniędzy, okej? Ja bardzo bym chciała coś kupić za te pieniądze. Przepraszam. Co ty tu robisz?
Mam nadzieję, że weekend szybko nadejdzie. Uważaj! Masz dwie kule na głowie. Wszystko gra? To są koczki. To nie była dobra uwaga, żeby powiedzieć do obcej dziewczynki. Co? Kule? O czym ty mówisz? Przepraszam.
Evita.
Okej. Chyba nie zostaniemy przyjaciółmi. I biorąc pod uwagę, że mogę shiftować dzisiaj, droga do szkoły zajęła mi znacznie mniej czasu. No dobra, jesteśmy w szatni, gdzie, jak pamiętamy, pachnie ciekawie. Zmieńmy buty. Ej, i całe szczęście, że ja nie mam sznurówek. Bo zawiązywanie sznurówek prawdopodobnie byłoby niemożliwe. Całe szczęście mama kupiła mi takie wsuwane buty. Nie! Nie mów, że znowu robisz kupę! Tutaj nie możesz zrobić kupy, psie! Tędy, Agu, okej. Dobra, on chyba zwęszył klasę, do której mam się udać. Całe szczęście. Jeszcze tylko by brakowało, żeby mój pies zrobił kupę na środku korytarza. To dopiero byłaby afera. Teraz będę miała traumę. Za każdym razem jak pies będzie niuchał, to będę miała wrażenie, że zaraz zrobi kupę. Ale całe szczęście on zna drogę do klasy, bo ja nie do końca. Jesteśmy na miejscu. Odcinek drugi, dzień w szkole. Więc jeśli wy i trzech przyjaciół zamówiliście budyń... Kurde, czemu on tak szybko mówi? Nie jestem w stanie przeczytać! Jak ja mam skupić się na takim zadaniu, kiedy ono jest takie... tak szybko przekazane? Boże, jaki mam długi ołówek i gumkę mam przywiązaną do końca. Zupełnie nie mogę skupić się na lekcji matematyki. To zupełnie jak ja. Wczoraj chyba udało mi się polecieć.
Usamiwa.
Czyli ja sama jestem w szoku, co się tutaj dzieje. Dobrze, że nie dotykam tego gościa.
Ivy Vista.
Pamiętam kręcenie się w kółko. O tak. Aha, bo ja mam narysowane. O tak, kochani, się kręciłam w kółko. O, dokładnie w ten sposób. Hej, Agu! O nie, chyba zauważyli wszyscy. O nie, i kolejna piosenka. Trzeba było bardziej się skupić na lekcji matematyki. Pan Całkiewicz też był ze mnie niezadowolony. Pan Całkiewicz urodził się po to, żeby być nauczycielem matematyki. Wspaniałe nazwisko pasujące do jego zawodu. Dzień dobry, nazywam się pan Całkiewicz. Uczę matematyki w tej szkole.
Patapa Manawa.
Muszę się bardziej postarać na następnej lekcji.
Abi
Następna lekcja to WF z panią Łabędziowską.
Mana.
Witam, nazywam się pani Łabędziowska. Jestem odpowiedzialna za wychowanie fizyczne.
Flabina Vu. Bertiwa Dadaba.
Moim marzeniem jest założenie kiedyś klubu baletowego w tej szkole. Z takim nazwiskiem to na pewno się uda.
Ach, jeśli zaraz nie pójdę spóźnić na lekcję. Dobra, muszę pędzić na boisko szkolne. I w ogóle ja już jestem przebrana. Ciekawe, kiedy zdążyłam to zrobić. Dobra, biegniemy na boisko szkolne. Pies... Czekaj, nie musisz mnie prowadzić. Ja wiem, gdzie jest boisko szkolne, bo ja przechodziłam przed boiskiem szkolnym, jak szłam do szkoły. O nie, wszyscy już są tutaj, ustawili się w równym rzędzie. Tylko ja się spóźniłam. Przepraszam. Oj, przepraszam, że się potrąciłam. Wszyscy już są, Agu. Przepraszam za spóźnienie. Nic nie szkodzi. No to rozgrzejmy się, okej? Uszło mi to na sucho. Dobrze. Chodźmy. Okej? Dlaczego nie wszyscy się rozgrzewają? Nie, no jest spoko. Myślę, że sobie poradzę z tą rozgrzewką. O nie, coś już zepsułam. Chyba za wolno. Dlaczego nie wszyscy ćwiczą? Co to za rozgrzewka, kiedy nikt nie zwraca uwagi na to, co się dzieje? Dobra, ja będę udawała, że coś robię. To była niezła rozgrzewka.
Bada.
Chcesz to powtórzyć? Nie, proszę, tylko nie to. Absolutnie nie chcę tego powtarzać.
Nini.
Nie, już mi wystarczy rozgrzewki. <laughs> Zdecydowanie tak.
Flabina.
Łabędzie rozgrzewki, które wymyśliłam, są naprawdę skuteczne i eleganckie.
Gorta. Tiwa. Daraba.
Teraz, gdy już się wszyscy rozgrzali, ta, akurat wszyscy, widziałam, jak się wszyscy rozgrzewali.
Gorta Gorta Umla.
Zróbmy krótki sprint. Dobra, umiem shiftować, więc powinno być git. Oto pozycja startowa. Meta jest tam. Okej. Ja zawsze byłam dobra w bieganiu. Okej, dajcie z siebie wszystko. Postaram się z wszystkich sił.
Bertiwa.
Gotowi? Start! Okej, teraz moja kolej.
Orta Gorta.
Następna grupa. Nie poszło mi dobrze na matematyce, więc muszę się bardziej postarać tutaj. Pełną parą naprzód! Jestem zdeterminowana, żeby dobrze to zrobić. Ładujmy energię. Nie poddawaj się! Już prawie! Biegnij, biegnij, biegnij! O, wow! O nie, wpadłam na słup. Ale powinien jej się spodobać piruet. Ups.
Minawa.
Wszystko w porządku, Agu? Dobra, czyli kolejna lekcja nie poszła najlepiej. Kto by się tego mógł spodziewać? O, ten to ma ciekawą fryzurę. Oczy mnie paliły i słup kompletnie umknął mojej uwadze.
Mimawa.
Chyba lepiej trochę ochłonąć. Następna jest lekcja przyrody. Muszę się najpierw przebrać. Nazywa się pan Grzybowski. O, to w takim razie pana nazwisko pasuje do pana fryzury. Uczę przyrody. Uwielbiam eksperymenty, słodycze i romans. <laughs> To, że się tu spotkaliśmy, to na pewno przeznaczenie, więc może wymienimy się numerami? Co? To było dziwne! Co? Przerwa już się skończyła? Nie było nawet czasu się przebrać! To trochę krępujące, ale chyba muszę już iść. Według mapy sala przyrodnicza jest na prawym końcu drugiego piętra. Dobra. Okej, pies, pospieszmy się. Lecimy na przyrkę w takim razie. Mam nadzieję, że pan Grzybowski nie będzie wkurzony, że się spóźniłam. Wyglądam na sympatycznego w każdym razie. O, tam mają lekcję malarstwa. To może być ciekawa lekcja. No ale niestety mnie czeka przyrka. Oj, czekajcie, bo ja muszę wejść. Drzwi są za wąsko otwarte. Dobra, gościu sobie mruczy, więc chyba jest w dobrym humorze. Ludzie ze sobą gadają, nikt nie odzywa się do mnie, nikt mnie nawet nie przywitał. Dzień dobry, Agu. Dzień dobry, panie Grzybowski. Lekcja zaraz się zaczyna, więc zajmij miejsce. Tak jest. Dzień dobry wszystkim. Dziś będziecie wykonywać jeden z moich ulubionych eksperymentów. Okej, tym razem zachowam ostrożność. Dobra, lepiej uważaj z tymi próbówkami, bo to może się źle skończyć. Na początek wlejcie tylko 3 krople płynu do tej zlewki. Właśnie tak. Jak zapewne wszyscy wiecie, gdybyście dolali więcej niż 3 krople, płyn mógłby wybuchnąć, więc proszę o ostrożność. Uuu, jaki pokaz! No dobra. Postaram się. Na pewno mały szkolny eksperyment nie wybuchnie. Mogę dodać 3 krople z zamkniętymi oczami. Cóż za niesamowita pewność siebie. Już się boję, jak to się skończy. Okej, biorę się do roboty. Dobra, to może być bardziej skomplikowane. Okej. Jedna kropla. Jest. Dałam radę. Teraz uwaga, druga kropla. Idzie całkiem nieźle. Jeszcze tylko jedna kropelka. Nie, miała być jedna! Dlaczego dodałam 3? O, niezła eksplozja, Agu. Czy o to mu właśnie chodziło? Nawet fryzura ci się poprawiła. Serio? Wielkie dzięki. Okej, to już wiele wyjaśnia, jeśli chodzi o fryzurę nauczyciela. Dobra, czyli kolejna lekcja, kolejny przypał. Ach. O nie, i ta fryzura mi została! Kto by pomyślał, że naprawdę wybuchnie? To było, szczerze mówiąc, całkiem zabawne. Ach, to nie, czas na rozmowy o tym. Dobrze, że nie widzi swojej fryzury. To już pora lunchu!
Gorta.
Chyba muszę iść w ubrania gimnastycznych. Chodź, pies!
Humla. Darba.
Chodźmy na dach! Ej, to jest super pomysł! Bardzo mi się podoba. Biegniemy na dach.
Ale najpierw musimy wyjść z sali, co szczerze mówiąc nie jest takie proste. Tędy? O, przepraszam. Kurczę, ciężko jest iść i nie potrącać ludzi po drodze przez to, że zajmuję cały korytarz z rozłożonymi rękami. Dobra, może nikogo już więcej nie spotkam po drodze na dach. Chyba dotarłam na miejsce. Wow! Ej, ja się nie dziwię, że chciała tu przyjść. Ten dach jest przepiękny i ma cudowne widoki. Czemu moja szkoła takiego nie miała?
Ivy Bertiba.
Nikogo tu nie ma, co za szczęście. Czy ja poszłam na dach, żeby się ukryć przed wszystkimi? To jest smutne, że chowam się, żeby zjeść sobie w spokoju, w samotności, żeby nikt mi nie dokuczał. Dobra, weźmy w takim razie jedzonko. Pies już czeka. Czy ja będę go dokarmiać? Dobra, wyciągnijmy grzyba?
Bobby Navu.
Proszę bardzo. Ach, to nie to. Co? Marchewka? Proszę bardzo. Co ja mam za dziwne rzeczy w tej torbie? Okej. Mam też mięsko. Dobra, mi się wydaje, że mama robiła zakupy w tej torbie i zapomniała je wypakować. Pies to prawdziwa bestia, gdy je, więc pewnie lepiej zostawić go w spokoju. No dobra, moja kolej, mam wilczy apetyt.
Tabin Vista.
Spoko. Dobrze, że kanapka jest taka długa, na pewno będzie łatwiej ją zjeść.
Flabby Vista.
Tada!
Eggy Shmadaba.
Jakie piękne, tak, to jest prawdziwe dzieło sztuki.
Abi Jess Umla.
Jej kanapki to prawdziwe dzieło sztuki. Przecież to przed chwilą powiedziałam! Prawie żal to jeść. Ale nie jadłem śniadanie, więc chyba trzeba zjeść. Prawie. O kurde, ale jestem szybka. Uwielbiam kanapki. Co jest? O nie. O nie! Tylko nie oni. To są ci, którzy mi dokuczają. Znaleźli mnie. Hej! A! Haha! Znowu. Co tym razem? Aha, świetnie! Teraz będą mnie bić! Dajcie mi spokój! Przepraszam. Przynajmniej jest uprzejmy. Weźcie sobie stąd idźcie i dajcie mi święty spokój. Aha. Tymczasem pies niczego nie zauważył. Normalnie bym mnie mógł obronić, ale niestety jest zajęty swoim mięskiem. Ach, nie mam pracy domowej. Jaka jest następna lekcja? Chcę już wracać do domu. Dobra, przynajmniej sobie poszli. I nie było tak źle.
Co jest? O co chodzi? Co się dzieje? Co za dźwięki? Pracy domowej z którego przedmiotu? Zapomniałem. <laughs> O kurde! O kurde! Co się dzieje? O nie, odpaliłam się, okej? Dobra, kochani, piruety! Czekajcie, muszę się porządnie nakręcić, tylko to coś nie chce zadziałać. A, dobra, już wiem jak, już wiem jak. Lecimy na ratunek! Mam cię! O nie, chyba złamałam nogę.